Chodzi o akcję Czysta Wkra i o tym przedsięwzięciu porozmawiamy teraz z naszymi gośćmi, a są nimi pani Izabela Stelmańska, Mazowiecka Regionalna Organizacja Turystyczna i pan Piotr Dutkiewicz, Nasza Wkra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, szanowni państwo, sezon podobno trwa cały rok i warto przyjeżdżać i korzystać z uroków tej przepięknej rzeki.
Tak jest.
Ale nie cały rok sprzątamy i takim bardzo już chyba tradycyjnym momentem, kiedy rzeczywiście trzeba zrobić porządki, jest początek wiosny. No właśnie, kiedy dokładnie państwo ruszają i czy można dołączyć się do tej akcji?
Ruszamy piętnastego kwietnia i oczywiście nie sprzątamy całym rokiem, ale akcja Czyste Rzeki y, obejmuje tak naprawdę dwa terminy głównie, czyli y, to jest wiosna i jesień. Na jesieni sprzątaliśmy i teraz na wiosnę również będziemy sprzątać piętnastego kwietnia i nie tylko na Wkrze, ale również się rozrasta akcja o inne rzeki Mazowsza.
No dobrze, czyli tak jak już posprzątamy po zimie, przygotujemy ym, ym, plażę, jak i również rzekę, no to możemy rozpocząć sezon, który trwa cały rok tak naprawdę?
Sezon trwa cały rok, bo jak wiemy, w sporcie nie ma złej pogody, jest tylko zły strój.
Mhm.
Więc w zależności od tego, jak się ubierzemy, możemy uprawiać kajakarstwo czy też spływy pontonowe po wielu, po wielu rzekach dokładnie przez cały rok.
Okej.
Tak samo jak możemy biegać, jeździć rowerem, czy uprawiać inne sporty na świeżym powietrzu.
Ja na przykład osobiście jestem ogromnym fanem, jeśli chodzi o kajaki. Uwielbiam, jest to fantastyczna forma rekreacji. Dlaczego warto brać udział w ogóle w takich aktywnościach sportowych i rekreacyjnych? No i dlaczego warto odwiedzić tą wyjątkową rzekę, która tak naprawdę jest niedaleko Warszawy przecież.
Niedaleko Warszawy bardzo przyjazna rzeka tak naprawdę dla całych rodzin. Nie musimy tutaj posiadać niesamowitych umiejętności, żeby poradzić sobie z tą rzeką na kajaku, czy faktycznie na pontonie. Natomiast dlaczego warto? Dlatego, że świeże powietrze, no przede wszystkim przez tyle miesięcy zamknięci praktycznie poprzez zimę w domach w większości nas. Więc teraz tak naprawdę warto wyjść i poddychać świeżym powietrzem, a Wkra daje tą możliwość. Natomiast to też jest akcja edukacyjna, więc tak naprawdę warto tak naprawdę dzieci jeszcze zabrać na te pontony i pokazać, jak korzystać z rzeki.
I nie tylko na pontony, bo są wspaniałe ścieżki rowerowe,
Jasne.
Szlaki
są
Tak.
turystyczne.
wytyczone właśnie szlaki, o których Krystian mówi. To jak się z nimi zapoznać i czy może państwo szykują jakieś takie przedsięwzięcie, gdzie po prostu można dołączyć?
Jeżeli mówimy o akcji Czyste Rzeki Mazowsza, to oczywiście można do nas dołączyć, wchodząc na naszą stronę internetową i rejestrując się do akcji poprzez formularze rejestracyjne, wybrać odpowiedni odcinek rzeki albo odpowiednią rzekę, bo tak jak Iza wspomniała, nie tylko Wkra, ale także Bzura i Narew w tym roku razem z nami są sprzątane. Zarejestrować się, przyjechać do nas w dniu akcji do wybranego punktu albo dojechać do nas naszym transportem zorganizowanym, który również ruszy z Warszawy w dniu akcji. Więc jeżeli nie macie samochodu, nie macie biletu na komunikację miejską, to nic nie stoi na przeszkodzie, autokar będzie czekał.
No dobrze, w momencie, kiedy faktycznie chcemy wziąć udział, w, poznać szlaki turystyczne, wziąć udział w kajakach, gdzie możemy znaleźć szczegółowe informacje, no i gdzie można się zgłosić i przyjechać dokładnie?
Na stronie czyste rzeki kropka com jest cała informacja, O tym, gdzie, co, jak, po, po co i o której.
Dobrze. Najbliższy e, rejs, wycieczka kajakami, kiedy się odbędzie?
piętnastego kwietnia zapraszamy. A później już oczywiście cały sezon przed nami.
Ale to będzie połączone ze sprzątaniem, czy spływ kajakowy?
To jest ze sprzątaniem. To
To jest...
A.
jest sprzątanie, czyste
Mhm.
Mhm.
rzeki. To jest piętnastego kwietnia. Zaczynamy sezon, tak naprawdę przygotowujemy rzeki do tego, żebyśmy później mogli faktycznie korzystać z tego dobrodziejstwa.
Mhm.
Ciągle jest jeszcze, Pani Izabelo, dużo do zrobienia, jeśli chodzi o dbanie o to nasze środowisko, bo mam wrażenie, że każdego roku spotykamy się tutaj i rozmawiamy o tym, że mnóstwo dziwnych przedmiotów wyciągamy z rzek, że śmiecimy nadal. E, Z czego to wynika? Czy właśnie rzeczywiście trzeba poświęcić sporo czasu na edukację, by to się zmieniło?
To znaczy jest coraz lepiej, ale faktycznie nadal spotykamy dziwne przedmioty po drodze, bo nie mówimy tutaj też o takich przedmiotach codziennego użytku jak butelki, tak, jakieś torebki po chipsach niestety. No ale też możemy spotkać wózki dziecięce, możemy drzwi spotkać, możemy, nie wiem, większe baniaki na transport jakichś płynów tak naprawdę spotkać, lodówki można, pralki.
Lodówki były, <laughs> tak.
Kiedyś nawet ktoś deskę klozetową wyciągał.
Ale pamiętajmy o tym, no właśnie, ale pamiętajmy o tym, że tych przedmiotów zazwyczaj turyści ze sobą nie przywożą.
Widziałam takie zdjęcia.
To raczej jest jednak tutaj już celowe działanie,
Celowe działanie, że ktoś przywozi i
Zamierzone.
dokładnie tak.
specjalnie wyrzuca. To tak jak ja, tak jak w lasach często.
Natomiast turyści tutaj jednak dosyć świadomie już podchodzą do korzystania z zasobów naturalnych, e, turystycznych i już wiedzą mniej więcej, jak się zachować. No i sama ta akcja, która w tym roku już mamy ponad sto siedemdziesiąt osób zgłoszonych do tej akcji, pokazuje, że jest duże zainteresowanie zarówno odpoczynkiem na świeżym powietrzu, ale faktycznie tą edukacją i zrobieniem czegoś dobrego dla...
Pożytecznego, prawda?
Dokładnie tak.
Panie Piotrze, dzisiaj jest Dzień Sportu. Dużo w naszym programie mówimy właśnie o aktywnościach sportowych. Dlaczego warto wsiąść w ten samochód, czy w komunikację miejską, czy w busa, o którym pan mówił, i wyjechać z Warszawy, przyjechać właśnie do państwa i właśnie wziąć udział właśnie w takim spływie, poznać szlaki turystyczne, czy przejechać się górską trasą rowerową?
Tak jak Iza wspomniała, przede wszystkim warto wyjechać z miasta i odpocząć od zgiełku, od hałasu, od, od zanieczyszczeń. Nad naszymi rzekami, kawałek od centrum miasta tak naprawdę jest dużo zieleni, du, du, są to płuca Warszawy, płuca Polski, są puszcze, są rzeki, są jeziora, więc warto z tego korzystać, warto uprawiać odpowiedzialną turystykę aktywną i dołączać.
Tym bardziej, że ten krajobraz jest przepiękny.
Przepiękny to jest nienaruszony tak naprawdę krajobraz ręką ludzką, więc tutaj możemy naprawdę odpoczywać, podziwiać różnego rodzaju ptaki możemy spotkać po drodze. A przede wszystkim cisza.
Właśnie, bo nie, to nie tylko rzeka, całe otoczenie.
No właśnie.
Tak, całe otoczenie.
Ale powiedzmy jeszcze o rzece Wkrze.
Mhm.
Więcej tutaj takich informacji, bo to jedna z najczystszych rzek, prawda?
No jest y, jedna z najczystszych, ale przede wszystkim najbardziej urokliwa chyba tak naprawdę. I mówię, y, tutaj Piotr wymieniał, że jeszcze Bzura i Narew dołączyła w tym roku, ale Wkra jest taką rzeką bardzo bezpieczną dla całych rodzin. Narew już jest dosyć trudniejsza rzeka i to naprawdę już tutaj zachęcam, żeby jednak osoby, które mają trochę pojęcie na temat kajakarstwa, na, na temat tego, jak należy się zachować na kajaku, żeby było bezpiecznie.
Mhm. Mhm.
Natomiast ta Wkra, niestety, to są świetne widoki, przyroda budząca się teraz do życia.
Zdecydowanie dlatego zapraszamy.
Zapraszamy. I to może jest
Zapraszamy wszystkich
Zapraszamy.
świetny, świetny plan na majówkę być może.
naszych telewidzów. Tak, zdecydowanie tak.
Dziękujemy bardzo za wizytę w studiu.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
My już niestety kończymy Warszawski Dzień. Życzymy Państwu pięknego Wielkiego Czwartku, dużo uśmiechu, dobrej energii.
I dziękujemy, że Państwo byli z nami. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia już jutro w Warszawskim Dniu.
Do zobaczenia.